Cześć, tu Dorota z Look for Book i dzisiaj zapraszam Was ponownie na mój cykl porównania dwóch książek. Tym razem porównanie dwóch kryminałów opartych na prawdziwych historiach, na faktach i który według mnie jest lepszy bądź bardziej mi odpowiada. I przygotowałam dla Was do porównania tak: Mocną więź Magdaleny Majcher i Zabawkę Roberta Ziębińskiego. Mocną więź czytałam na telefonie, natomiast Zabawkę mam w formie papierowej. I teraz zaczniemy sobie może najpierw od najważniejszej jakby różnicy dla mnie między tymi kryminałami. To jest taka, że w Zabawce mamy typowy kryminał inspirowany gdzieś tam jakąś prawdziwą historią, a nawet kilkoma historiami wynikającymi gdzieś tam z dokumentów śledczych, które zostały utajnione. No i jest poruszany temat właśnie stworzenia takiej seks zabawki. Natomiast jest to typowe śledztwo kryminalne, najpierw prowadzone trochę amatorsko przez córkę jednego z biznesmenów. No i w zasadzie pomaga jej policjantka, ale jest stricte prowadzone przez taką parę, tak? Czyli córka biznesmena plus policjantka, policja gdzieś tam jest drugorzędna. I tak jak Wam mówiłam wcześniej w recenzji, kryminał jest bardzo dobry. Jedynym takim maleńkim minusem to jest właśnie to, jak niby pracuje ta policjantka, że za bardzo zdradza te wszystkie tajemnice z pracy policji osobie postronnej. I jest tutaj od razu opisane, czyli jest zbrodnia i później śledztwo. Natomiast Mocna więź Magdaleny Majcher, powiem Wam, można powiedzieć, że składa się z dwóch takich części. Pierwsza to jest część obyczajowa, gdzie poznajemy Annę Garską, która zaginęła w 2012 roku. I jest to jakby do, gdzie mamy tą część obyczajową, czyli do momentu zniknięcia i później jest druga część od. I ta część od momentu zniknięcia to w zasadzie można powiedzieć, że to jest ta część kryminalna, czyli tak jak mówię, tu ta książka to jest tak kryminalno-obyczajowa, to jest typowy kryminał gdzieś tam inspirowany faktami.
Druga taka różnica znacząca to jest to, że Mocna więź jest bardzo głęboko osadzona w prawdziwej historii Anny Garskiej, o której możecie poczytać sobie czy w internecie, czy gdzieś właśnie na portalach, czy już są jakieś tam dokumenty, przejrzeć te dokumenty. Również było wiele programów na jej temat, typu Uwaga, tak, czy gdzieś tam w wiadomościach. Natomiast zabawka to jest bardziej inspiracja, czyli mamy kilka spraw, które zostały utajnione. Jest to bardziej, tak jak mówię, inspiracja niż historia głęboko osadzona w realnej, w prawdziwej historii. Kolejna taka różnica to jest, że w Mocnej więzi właśnie dzięki tej części obyczajowej mamy możliwość jako czytelnicy takiego szerokiego poznania, bym powiedziała, głównej bohaterki, czyli późniejszej ofiary, czyli poznania jej od momentu narodzin, czyli jaką była osobą, jaką była dziewczynką, jakim była dzieckiem, później jak dorastała, co lubiła, czego nie lubiła, jej osobowość, jej charakter, jej relacje z rówieśnikami, z rodziną, właśnie mocna więź, bo była bardzo związana z matką i bardzo związana w ogóle też z bliskimi swoimi, czyli z mężem, z córką, dla której była w stanie poświęcić wszystko. Natomiast w zabawce, no tutaj tego nie ma, tak? Czyli poznajemy tą bohaterkę, raczej te ofiary, no w zasadzie pobocznie, tak? Gdzieś tam jest jakaś informacja, są to pojedyncze gdzieś tam informacje. Nie jest to taki, bym powiedziała, głęboki portret psychologiczny tych ofiar, tak, tych postaci. Jak to, powiedzmy, wygląda, tak jak mówię, w Mocnej więzi. I tutaj w Mocnej więzi też mamy, czytelnik dostaje, słuchajcie, krok po kroku, jak wygląda prowadzenie właśnie, czyli całego postępowania od momentu zaginięcia aż do momentu, raczej prowadzenia śledztwa, aż do momentu procesu i zakończenia procesu. Jest to krok po kroku szczegółowo opisane. W zabawce tego nie ma, jest po prostu historia gdzieś tam, no tak jak w kryminałach, śledztwa prowadzonego, tak jak mówiłam, przez tą parę, czyli córki biznesmena i policjantki. Tak, czyli taki standardowy kryminał.
To powoduje, że Zabawka jest to oczywiście mocny kryminał, bo dotyczy tematu, który jest no, gdzieś tam pomijany, czyli dosyć dużo się mówi o pedofilii, ale nie mówi się tego, że gdzieś tam w tym świecie władzy, świecie dużego biznesu jest wykorzystywanie nastolatek i tworzenia sobie takich seks zabawek przez osoby wysoko postawione, a jeśli coś się stanie albo jeśli one chcą dociekać swoich praw, to się po prostu je ucisza i śledztwa się zamiata pod dywan. Więc to na pewno jest gdzieś mocne, natomiast jest to standardowy kryminał taki do poczytania. Natomiast Mocna więź według mnie bardziej angażuje czytelnika. Czytelnik ma silniejszą relację z bohaterką. Ja przynajmniej tak miałam, tak? Czyli, że no, tak poznałam głęboko Annę Garską, że byłam z nią prawie związana i czułam, jakby to była jakaś moja znajoma, a nie obca postać wymyślona. Dodatkowo Mocna więź jest silnie oparta na emocjach, szczególnie emocji matki, która no, utraciła córkę, i siostry, tak? Natomiast siostry jest to mniejsze, tak jak mówię, bardzo tu jest wyrazista ta relacja między matką i córką. Może też do mnie to bardziej przemawia, bo też jestem mamą już prawie dorosłej córki, w zasadzie już dorosłej córki, bo ma 20 lat, więc no może z tego to wynika, tak, że bardziej ta powieść do mnie, nie wiem, wywarła większe wrażenie na mnie. Więc jeśli miałabym ocenić, to na mnie osobiście Mocna więź wywarła większe wrażenie, więc byłaby wyżej. Natomiast osobiście uważam, że obydwie są dobre i w zasadzie są to różne, tak? Czyli mimo tego, to w zasadzie część wspólna to jest to, że obydwie są inspirowane prawdziwymi historiami, natomiast ich konstrukcja, to jakby co zostało wzięte z tych prawdziwych historii, jest całkowicie różna i dlatego to są całkowicie inne powieści. Więc jeśli szukacie bardzo takiego, bym powiedziała, szczegółowego śledztwa, portretu, połączenia literatury obyczajowej, kryminalnej, to na pewno Mocna więź. Jeśli chcecie, raczej mi się akurat to podobało, że mogłam poznać ofiarę, tak, głębiej, czyli było przed zbrodnią i jakby po.
Natomiast nie każdemu może się to podobać. Niektórzy lubią po prostu, jak jest tylko śledztwo i rozwiązywanie zagadek. Więc to jest jedno. Natomiast jeśli bardziej tylko samo śledztwo, kryminał, no to wtedy zabawka. Tak? Czyli mamy gdzieś tam interesujący temat i wtedy sięgamy po zabawkę. Więc tak jak mówię, są to całkowicie inne książki, mimo tego, iż obydwie są oparte na prawdziwej historii. To tyle na dzisiaj. Dajcie znać, która do Was bardziej przemawia ta powieść. Jeśli macie jakąś podobną, to zostawcie w komentarzu. Jeśli Was interesują inne podobne tego filmiki, to dajcie też znać w komentarzu. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.